Bycie takim underdogiem w, w wyścigu prezydenckim jest bardzo inspirujące i napędzające. To znaczy cała satysfakcja w tym, aby pokonać takiego kandydata, który od samego początku jest przekonany, że zostanie prezydentem i że wygra w tych zawodach. Więc dla mnie świadomość tego, jak wielka praca jest do wykonania, była właściwie motywem doda- dodającym dodatkowej energii.
W tym materiale przytoczę Państwu kilka bardzo ciekawych momentów z rozmowy Nawrockiego z Dudą, gdzie obaj panowie ujawniają szokujące kulisy polityki. Musicie to usłyszeć.
Znaczy to jest tak, proszę Państwa, że myślę, że jeżeli ktoś uważa, że należy mu się zwycięstwo, to po prostu nie wygrywa. Zwycięstwo to, które, które ja zrealizowałem w dwa tysiące piętnastym i dwudziestym roku i to, które pan prezydent Karol Nawrocki zrealizował w dwudziestym piątym roku, to był efekt naprawdę bardzo ciężkiej, skromnej pracy z pomocą wielu ludzi oddanych sprawie i dobrej woli, którzy rzeczywiście chcieli pomóc, co wymagało też olbrzymiej odporności od najbliższych. To pan prezydent doskonale wie o tym. I, i, ono, i, ono, i ono wymagało po prostu rzeczywiście skromnej, ciężkiej pracy. Ja kiedy poznałem pana prezydenta jako kandydata, a nie, nie wcześniej jako prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, bo wcześniej w ogóle na takie tematy nie rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o tych sprawach, które dotyczyły naszej bieżącej służby państwowej, właśnie kiedy spotykaliśmy się na Westerplatte czy przy innych sposobnościach, ale wtedy, kiedy spotkałem się z panem prezydentem jako kandydatem na prezydenta i rozmawialiśmy o tym, to wiedziałem jedno, że mam do czynienia z człowiekiem, który ma świadomość odpowiedzialności, którą na siebie przyjmuje, nie tylko poprzez to, że walczy o, o urząd prezydenta Rzeczypospolitej, ale przez to, że prowadzi kampanię i czyni to w sposób bardzo godny. I nie miałem żadnych wątpliwości, że to jest człowiek, którego powinienem poprzeć jako kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej.
To wszystko brzmi bardzo pięknie i tak pewnie jest, ale jednak stawali panowie jak Dawid przeciwko Goliatowi. Czy pana nie paraliżowała myśl, że jest pan człowiekiem bardzo słabo rozpoznawalnym w świecie polityki, a po drugiej stronie jest ktoś, kto już raz próbował i był blisko i przez pięć lat się przygotowywał do tego?
Mnie bardzo zachęcała ta myśl. To znaczy nie było tak, że ona mnie w jakimkolwiek zakresie paraliżowała, tylko jestem przekonany, że bycie, i myślę, że pan prezydent Duda to potwierdzi w odniesieniu do roku dwa tysiące piętnastego, bycie takim underdogiem w, w wyścigu prezydenckim jest bardzo inspirujące i napędzające.
A.
To znaczy cała satysfakcja w tym, aby pokonać takiego kandydata, który od samego początku jest przekonany, że zostanie prezydentem i że wygra w tych zawodach. Więc dla mnie świadomość tego, jak wielka praca jest do wykonania, była właściwie motywem doda- dodającym dodatkowej energii. Ja też miałem Chcę coś koniecznie powiedzieć, bo przeszliśmy do naszego zapoznania się z panem prezydentem Dudą, takiego oficjalnego w szesnastym roku przy Ince i przy Zagończyku, ale miałem okazję obserwować i kampanię prezydencką pana prezydenta i w niej pomagać. W dwa tysiące piętnastym roku pan prezydent wówczas, który był kandydatem z poparciem dwunastu procent głosów, był w Gdańsku na tym samym cmentarzu garnizonowym. Ja byłem jedną z osób, która organizowała wizytę wówczas kandydata na urząd prezydenta. W roku dwa tysiące dwudziestym mój syn Daniel był bardzo zaangażowany z ministrem Karolem Rabendą, który jest tutaj w kampanii prezydenta Andrzeja Dudy. I ta...
Jest takie zdjęcie pana i syna w koszulkach Duda dwadzieścia dwadzieścia koło Andrzeja Dudy, tak.
Z panem prezydentem. No właśnie. Więc ja właściwie, pomimo tego, że byłem z dala od polityki, nigdy nie byłem częścią ani polityki partyjnej, ani stricte polityki, to przyglądałem się i wspierałem te wydarzenia, czy tych kandydatów, którzy byli bliscy mojemu sercu, konserwatywnych, w tym pana prezydenta. I obserwując też skalę ataków w, te, w tamtejszej kampanii wyborczej, mogę powiedzieć, że w mojej kampanii wiedziałem, czego można się spodziewać, to znaczy złość na kogoś, kto jest skazany na przegraną i może pozw- nie pozwolić na to, że system się domknie. Byłem przekonany, że będzie ogromna. Byłem przygotowany i, i zdeterminowany i nauczony tą wspólną e, drogą.
To teraz o innym wspólnym doświadczeniu yy, międzynarodowym. Czy trudno kandydatowi Karolowi Nawrockiemu było dostać się do gabinetu owalnego?
To bardzo skomplikowane pytanie.
Proste pytanie.
Chyba, chyba nigdy tak się nie wydarzyło w ciągu trzydziestu pięciu lat trzeciej Rzeczpospolitej, żeby kandydat na urząd prezydenta spotkał się z urzędującym prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc samo zagadnienie było oczywiście bardzo skomplikowane i wcale nieoczywiste do samego końca, do momentu, aż wszedłem do gabinetu owalnego. Wiele osób na to pracowało, bo skupiamy się tutaj na mnie i na panu prezydencie, ale wiemy, że za każdym kandydatem idą wspaniali ludzie, idą sztaby, idzie rodzina, ludzie, którzy pomagają. I tak samo było z wizytą w Stanach Zjednoczonych. Tutaj duże zasługi i zaangażowanie z jednej strony jej Adama Bielana i z drugiej strony Nikodema Rachonia i moich amerykańskich i naszych amerykańskich przyjaciół, ale do samego końca nie było oczywiste, że spotkam się z prezydentem Trumpem. Natomiast wola prezydenta Trumpa do spotkania ze mną była duża i to się udało. I powiem coś, co łączy mnie i prezydenta Dudę, kolejną rzecz, która jest ważna. W czasie tej dyskusji pierwszej z prezydentem Trumpem, prezydent Trump kazał pozdrowić prezydenta Dudę i powiedział: Duda cię popiera, to bardzo dobrze.
Ha. To, to, to poparcie Dudy i Trumpa miało swoje konsekwencje bardzo brutalne w kampanii, ale chciałem zapytać o Donalda Trumpa, dlatego że jesteśmy w samym środku obserwowania tego, co dzisiaj robi Donald Trump. Wiele, wielu obserwatorów uważa jego działania za no bardzo niestandardowe. Chciałem zapytać, czy jest wyzwaniem być partnerem politycznym kogoś takiego jak Donald Trump?
Jest oczywiście wyzwaniem politycznym, dlatego że to pan prezydent doskonale wie. Prezydent Trump jest człowiekiem niezwykle pragmatycznym i bardzo twarde ma podejście. Wielokrotnie podkreślał także w rozmowach bezpośrednich ze mną, że jest prezydentem Stanów Zjednoczonych i reprezentuje interesy amerykańskich podatników. Na co ja mówiłem, świetnie panie prezydencie, ja jestem prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej i reprezentuję interesy Polaków, moich wyborców i każdy z nas rozumie, co to znaczy. Mam nadzieję, że znajdziemy taki obszar wspólny, w którym będziemy mogli skonsumować interes polski i amerykański, realizując je wspólnie.
Pan miał łatwą sytuację w pewnym sensie, dlatego że Donald Trump w swojej pierwszej kadencji bardzo chciał, żeby amerykański gaz stał się towarem, który dotrze do innych krajów, a my potrzebowaliśmy gazu.
Natomiast
Wspaniale został przyjęty w Polsce i ta wizyta na długo została mu w pamięci. Zablokował, o czym się mało mówi, sankcjami budowę Nord Streamu i wtedy pamiętam wicekanclerz Scholz mówił, że to jest skandal, że ingeruje w europejską rzeczywistość, ale tak naprawdę zatrzymał ekspansję rosyjską w ten sposób. Czy Karol Nawrocki jest dzisiaj w trudniejszym momencie, bo agenda polityczna Donalda Trumpa jest dzisiaj trochę inna i dla wielu kłopotliwa, dla niektórych zaskakująca. No już nie mówię o tych, którzy są takimi antytrumpistami dogmatycznymi, ale o pewnej obserwacji tego, co dzisiaj się dzieje.
nie no, ja przede wszystkim chcę podkreślić jedno. Proszę Państwa, pan wtedy jeszcze prezes Karol Nawrocki, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, już jako kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej zrobił po prostu w Białym Domu znakomitą robotę. No, krótko mówiąc, wykonał swoje zadanie. Dlaczego? Dlatego, że jakby przedłużył to przekonanie prezydenta Donalda Trumpa o tym, że warto w Polskę inwestować.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.